Są ostrożne i wolą oszczędzać. Zarabiają statystycznie mniej, ale to one zarządzają domowymi budżetami. Pieniądze to dla nich sposób na zagwarantowanie bezpieczeństwa sobie i bliskim. Rzadko inwestują, choć to one mają finansową intuicję. Taki portret finansowy Polki wyłania się z badań Deutsche Bank PBC. Samodzielnie zarabiające kobiety i te, które żyją w związkach, gdzie zarabia tylko partner, częściej korzystają z produktów bankowych niż przeciętni Polacy. Konto ma prawie każda z nich. Połowa ma kartę kredytową. Lokaty bankowe i produkty ubezpieczeniowe ma więcej niż co trzecia z nich. Jak wynika z badań Deutsche Bank PBC, konta bankowe zdecydowana większość wybiera sama. Jednak przy wyborze karty kredytowej czy lokaty bankowej potrzebują rady. Inwestując większe sumy lub zaciągając długoterminowe kredyty, chcą decydować same, ale po konsultacjach z bliskimi. Co trzecia gotowa jest zaufać radom specjalisty. Kobiety nie mają zaufania do swojej wiedzy ekonomicznej, niechętnie ryzykują i podejmują długoterminowe zobowiązania. Na podjęcie decyzji potrzebują więcej czasu, dlatego sprawdzają i pytają częściej i więcej niż mężczyźni. Prawie połowa respondentek zarabia w przybliżeniu tyle samo, co ich partnerzy, prawie 1/3 mniej. W niespełna 13% gospodarstw domowych pracuje tylko mężczyzna, ale to kobiety w rzeczywistości zarządzają domowymi budżetami. Ankietowane Polki, samodzielnie zarabiające i te, które żyją w związkach, gdzie zarabia partner, skrupulatnie kontrolują wydatki. Lubią wiedzieć, ile mają pieniędzy, ile i na co wydają. To kobiety częściej robią bieżące zakupy, częściej płacą rachunki i raty kredytów. W prawie co piątym domu to one decydują, gdzie ulokować oszczędności. Poważne inwestycje, np. zakup domu czy mieszkania, najczęściej podejmują wspólnie z partnerem, ale i w tym przypadku prawie co piąta kobieta częściej decyduje sama. Dla Polki najważniejsze jest bezpieczeństwo i stabilna przyszłość finansowa rodziny. Szukając produktu dla swoich oszczędności, zdecydowana większość wybiera ten bezpieczny. Bo nawet niewielki, ale pewny zysk to dla nich wartość sama w sobie. Dla Polki pewny pieniądz to bezpieczeństwo.